dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Po przerwie żadnych pronacji tam nie było, pierdol. Jeden cyk. Jeden cyk. No stres. No stres, jeden cyk. Po przerwie. Drugi cyk. Dla mistrza Wodyna. Jak się rozmawiało z mistrzem Wodynem, to nie można pośmiewiska z siebie robić. Ech, to nawet jak się nic nie robiło pronacji, to sama rozmowa daje takiego kopa, że to musi pójść. Że to musi pójść, tylko patrz, patrzcie, żebym kuli nie podmienił, bo tu się narobi, a później powiecie, że to szesnastka jest. Nie wiadomo co nie jest, no ale się staramy. Staramy się po rozmowie motywacyjnej. Ale nie, nie, nie jest ambitny ten ket, to ambitnie w tą stronę cztery dychy. To już, no ambitnie to przesadziłem, no to jest mistrzostwo ekstremalne świata, no. Tylko zawsze patrzcie, jak to co robi, ale dobra, nie, nie mam siły teraz techniki tłumaczyć. Bo jest dużo takich, no, co trochę oszukują, mocno oszukują. Tak, już mnie zawinęło. No ale walczymy do końca. Szkoda, że się ta gąbka przesuwa. Ach, ale nie ma co narzekać, że gąbka mi krzywdę robi. Miałem dołożyć tego ciężaru. Ach, dobra. Muszę jeszcze raz to zrobić. Tylko żebym właśnie gąbkę przyblokował. Może nawet jakąś taką. Dobra, dajmy tą szesnastkę. Jeszcze raz. Chciałbym honorowo zrobić.
Już ciężko będzie. Honor uratować, ciężko już. Już jest ciężko. To dajmy sobie chwilę. Dajmy sobie chwilę. Ale nie najgorzej. Nie narzekam. Dla mistrza Wodyna. No musiałem to zrobić już. Sorry, że tak jechało przez matę, ale... No i tu jest ciężarek dwadzieścia sześć. Producent mnie zapewniał, że to ma dwadzieścia pięć przecinek osiem. Ach, to było specjalnie, specjalnie na moje prośby, bo im obiecałem, że sprogresuję, że jestem ambitny. Cast Fitness obiecałem, że jestem ambitny, sprogresuję. Już się powtarzam, że, że właśnie dwadzieścia osiem to jestem za cienki, bo miałem co cztery skoki, na rynku nie było dwudziestki szóstki specjalnie. I byli tak mili, że yy, zlecili praktycznie swojemu, yy, swojemu, swojemu rzeźbiarzowi, projektantowi. Dobra. Nie, nie, nie źle jak na rozmowę. Minuta z kawałkiem i tak niepełną. No, dwa, pięć, pięć, dobra jest. Teraz pokażmy taki... O, tu jest ładny ciężarek ka-, kawmetu. Dwa i pół i zobaczymy, co pokaże. Dwa, pięć, pięć, no nie najgorzej. Teraz dajmy jeszcze taką, nie wiem, czy mam gdzieś tu w zasięgu ładną dziesiątkę. Poczekajmy chwilę, no może jeszcze, nie, może jeszcze co by tu dać. Oj, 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 a tu jest. Tu jest talerz. O, ładny, ciężki talerz, dwudziestka. Firmy Kawmet. Widzicie, że tutaj wszystko gites. Dobra. Zero. Nie zero, no to położymy to. Ojej, oj.
dwadzieścia jeden pokazało. No to chyba jest gites, nie? Pokazało dwadzieścia jeden. No i dziewięć przecinek dwa kilo wagi. No niestety, no. Przedtem miałem rekordy na osiem osiem. Ech, ale najważniejsze jest samopoczucie.